Dzień dobry, witam panie ministrze Ardanowski. Przesłanie jest bezpośrednie do pana ministra w dniu dzisiejszym. Wiem, że jego asystenci to oglądają. W związku z powyższym chciałbym zapytać wprost. Panie ministrze, chodzi mi o prawników Agencji Restrukturyzacji i Modernizacji Rolnictwa, którzy wyniszczają polskich rolników, tworzą rozporządzenia i zarządzenia wewnętrzne w Agencji Restrukturyzacji i Modernizacji Rolnictwa, które tak naprawdę nie są do spełnienia przez rolników. W dużej mierze rolnicy w wyniku takich działań, proszę pana, tracą swoje środki finansowe i tracą możliwość odwoływania się. Departamentem prawnym zarządza pani Kłak. Pani Kłak, która wyniszcza polskich rolników. Wiemy, że ze względu właśnie na te afery, niespełnienie w ogóle kwestii związanych z wydatkowaniem środków, co będziemy niedługo ujawniać, a zarówno z rzeczami, które posiadamy informacje, co dzieje się w Agencji Restrukturyzacji i Modernizacji Rolnictwa, pytam pana ministra Ardanowskiego wprost. Jakim prawem prawnicy, którzy są zatrudnieni u pana w podległej pana instytucji Agencji Restrukturyzacji i Modernizacji Rolnictwa, mają, proszę pana, możliwość prowadzenia kancelarii prawnych, które to niejednokrotnie z jednej strony reprezentują interes wierzyciela, a z drugiej strony poszkodowanego. To jest bardzo ciekawa sprawa. Dlaczego pani Kłak nie przeprowadzała z panią Fajger kontroli w zakresie grup producenckich w pewnych układach? Dlaczego w sytuacjach, w których pani Kłak daje wytyczne na niszczenie polskich rolników sprzecznie ze wskazaniami prawników Ministerstwa Rolnictwa? Panie ministrze, czy pan Nowakowski, tak naprawdę odpowiedzialny, obecny prezes Agencji Restrukturyzacji i Modernizacji Rolnictwa, ma sam nadzorować teraz sprawę po pani Fajger, braku rozdysponowania środków finansowych, a wiemy, w jakich problemach tutaj to wygląda. Chciałbym, żeby pan wyjaśnił, na jakiej podstawie pan Wojciech Dachowski, który ma udziały w spółkach i ma w spółkach, których, proszę pana, są kancelarie prawne, jakim prawem w ogóle tego typu rzeczy się dzieją? Proszę wyjaśnić pan Piotr Hałas, ostatnio zatrudniony prawnik, jeszcze dobrze nie został zatrudniony, a już dostał zgodę na prowadzenie odrębnie kancelarii prawnej. Więc proszę wyjaśnić, kto tworzy projekty i zarządzenia, książki procedur, które stoją w sprzeczności z polskim rolnictwem. Publicznie pana pytam na ten temat i kiedy pan, panie ministrze Ardanowski, ma zamiar Z Agencji Restrukturyzacji wypierniczyć Departament Prawny i panią Kłak, która w dużej mierze zniszczyła istnienie wielu gospodarstw rolnych i zarówno wiele problemów narobiła. To stoi w sprzeczności z interesem prawnym, a w związku z powyższym ze szkodą dla polskich rolników. Proszę wyjaśnić, kto wyraża na to zgodę. Kiedy pan odwoła z funkcji dyrektora panią dyrektor Kłak, która osobiście wydawała polecenia wydawania sprzecznych z decyzji z decyzjami ministerstwa i ze stanowiskiem Ministerstwa Rolnictwa. Kiedy to Departament Prawny, proszę Państwa, a wygląda to w sposób mianowicie następujący, skończy praktyki oszukiwania polskich rolników. Proszę Państwa, Departament Prawny Agencji Restrukturyzacji i Modernizacji Rolnictwa to duża rzesza prawników, którzy pożerają w dużej mierze środki finansowe polskich rolników. Im na rękę, im więcej spraw, im więcej problemów, im więcej bałaganu w agencji, proszę Państwa, to tym więcej dla nich zarobku z tytułu właśnie delegacji, wyjazdów, etc., etc. Agencja, panie ministrze Ardanowski, w rozumieniu nazwy Agencja Restrukturyzacji i Modernizacji Polskiego Rolnictwa to jest instytucja, która ma wspierać polskich rolników, a nie wyniszczać polskich rolników. W dużej mierze narobili tyle bałaganu, a przecież, Krzysztofie, rozmawialiśmy jeszcze jak byliśmy znajomymi, kiedy to tłumaczyłem Ci niejednokrotnie, że Agencja Restrukturyzacji i Modernizacji Rolnictwa w zakresie nadzoru i kierowania jest instytucją nieudolną, że jest zarządzaną przez prawników, rządzą tam prawnicy. Pani Kłak robi swoje. Pani Kłak od jeszcze czasów pana Obajtka bardzo wiele spraw zamiatała pod dywan. Trzeba jasno i wyraźnie powiedzieć, dlaczego sprawy związane z rybołówstwem, w których umoczona jest pani prezes Fajger, nie odpowiada ona tak naprawdę jako prezes tej agencji przed, proszę państwa, prokuraturą. Nie dopełniła obowiązków służbowych, nie powiadomiła organów ścigania. Dobrze wiedziała, a od samego początku, kiedy objęła tylko funkcję prezesa Agencji Restrukturyzacji, jako z szefem związku spotykała się ze mną. I dokładnie jestem gotowy na spotkanie się z Centralnym Biurem Antykorupcyjnym, z ABW, na temat rozmowy, co się dzieje w Agencji Restrukturyzacji i Modernizacji Rolnictwa. I wierzcie mi Państwo, tych wszystkich prawników trzeba stamtąd wypierniczyć, powołać nowy departament, a przepisy prawne dotyczące prowadzenia działalności Agencji Restrukturyzacji i Modernizacji Rolnictwa poprawić. Pan Ciok, pan Rusin, cała klika z PSL-u, która tam niszczyła polskich rolników, powinna zostać wyrzucona. Pan Rusin, prawnik Agencji Restrukturyzacji i Modernizacji Rolnictwa, były dyrektor departamentów, latał za mną, żebym pewnych spraw nie poujawniał po holu w Agencji Restrukturyzacji i Modernizacji Rolnictwa na Poleczki 33 i prosił, żebym tylko pewnych spraw nie wyciągał, nie zgłaszał do CBA, do ABW, to on tę sprawę będzie odkręcał. Tak wygląda rzeczywistość, panie ministrze Ardanowski, że z agencji płatniczej zrobiono sobie dobry interes do zarabiania w kancelariach prawnych i obsługach, proszę pana, na pieniążkach polskich rolników. Z tym trzeba zrobić porządek. Bardzo się cieszę, że pan minister w końcu posłuchał i wypierniczył panią prezes Fajger. Mam nadzieję, że i obecny prezes, który jest odpowiedzialny za brak rozdysponowania środków, za kwestię, która jest z tym związana, za ten cały bałagan, który został zrobiony w Agencji Restrukturyzacji i Modernizacji Rolnictwa, też poleci. Czas najwyższy, aby Agencja Restrukturyzacji i Modernizacji Rolnictwa była agencją dla rolników, a nie przeciwko rolnikom. Nie dla prawników, którzy zarabiają grube, grube pieniądze. Czas najwyższy, panie ministrze, się obudzić, że kończy się kadencja i trzeba coś z tym zrobić. Ile osób zostało zniszczonych, ile młodych rolników, ile ludzi z modernizacji za pierdołę, za niespełnienie jakiegoś małego obowiązku złożenia dokumentu, sprawozdania w terminie, 2 dni po terminie musiało zapłacić po 3% od kwoty dofinansowania. Przecież to jest chore. Jak można swoich ludzi, po prostu Polaków, niszczyć, polskich rolników? I to się nazywa Agencja Restrukturyzacji i Modernizacji Rolnictwa, w której prawnicy dostają zgodę na prowadzenie kancelarii prawnych i możliwości. No przecież to jest kabaret, panie ministrze rolnictwa. To jest kabaret. Tak dalej być nie może. Czas najwyższy zrobić z panią Kłak, z tymi panami prawnikami porządek. Mam nadzieję, że pan minister zatrudni normalnych, zwykłych prawników, którzy będą tworzyli rozporządzenia i zarządzenia do funkcjonowania agencji dla rolników, a nie przeciwko rolnikom. Pozdrawiam, panie ministrze Ardanowski. Często pan oglądasz moje filmy. Bardzo się cieszę, że chociaż wziął się pan za ten burdel tak zwany Agencją Restrukturyzacji, Modernizacji, a ja to nazywam Agencją Rabusiów i Malwersantów Rzeczypospolitej Polskiej.
W tym miejscu pozdrawiam Was serdecznie. Jedziemy dalej. Tak to się nazywa mafia. Mafia od czasów, proszę Państwa, PO, PSL, PiSu. Ta sama mafia, PSL-owska, tych samych układów, tych samych ludzi. Pan Rusin, który niszczył, mówiłem o Bajtkowi, dalej siedział. Obiecuję, panie Rusin, że jeżeli wezwie mnie Agencja Bezpieczeństwa Wewnętrznego lub Centralne Biuro Antykorupcyjne, opowiem sytuację, jak próbowałeś mnie przekupić i latałeś po całym holu, żebym tylko i wyłącznie sprawy nie zgłosił do CBA, to wszystkie sprawy będziesz odkręcał. Dokładnie wiemy, panie Rusin, wiemy, jak pan Ciok siedział i preparował dokumenty przeciwko urzędnikom. Mamy na to świadków, mamy ludzi, którzy będą zeznawać, jeżeli będzie trzeba. Tak was udupię, że i to z Centrali Agencji Restrukturyzacji, tak cię Ciok upierniczę razem z Rusinem, że z podziwu nie wyjdziesz. I wam mówię szczerze, rolnicy, czas najwyższy, wy się obudźcie, a wy konsumenci, wy się obudźcie, bo rolnicy są wyniszczani, celowo są wyniszczani i za chwileczkę nie będzie rolników, nie będzie zdrowego papu. A jak nie będzie zdrowego papu, to już tylko wam zostanie klepsydra i nic więcej, bo w markecie to na pewno nie zjecie nic dobrego. Pozdrawiam serdecznie, dużo zdrowia i panie ministrze, czas do roboty. Hubert, asystent pana ministra, wio do Agencji Restrukturyzacji, odwołania i na bruk to całe towarzystwo. Dość po prostu niszczenia polskich rolników.